Witajcie, witajcie. Udało się dzisiaj przekroczyć dwieście tysięcy złotych przychodu na Allegro. Wydaje mi się, że jeszcze takich, przy-, chociaż może już miałem, ale na pewno bardzo, bardzo dawno nie miałem takich przychodów. Cały czas myślę sobie gdzieś tam o tym Allegro, czy prowadzić to konto, czy nie prowadzić, czy, czy się tym zająć, czy się tym nie zająć. I tak właśnie dostałem w sumie maila ciekawego, że widz mi napisał, że chciałby się tym moim kontem na Allegro zająć, że on by mówił wszystko, wszystko to, jakie są ceny zakupu, plus mógłby ustawiać, plus mógłby wyliczać, plus mógłby podmieniać jakieś tam zdjęcia, poprawność, trafność i może się w sumie na coś takiego zdecyduje, że może ktoś zająłby się tym moim kontem na Allegro, czyli robiłby wszystko tak jakby by dopieszczał, a ja bym tylko zajmował się wysyłką, może to by było i wtedy płacić od, może nie od obrotu, ale od, no od obrotu w sumie płacić, no bo można by dokładnie wyliczyć, jakie są zarobki z konta na Allegro, tak koniec końców przysiąść, policzyć to wszystko dokładnie i wtedy jakoś na zasadzie prowizji ta osoba, która by się zajmowała tym kontem, może by, a może ja kogoś zatrudnię dodatkowego tylko i wyłącznie do tego, żeby obsługiwał konto na Allegro, ale żeby tak naprawdę dopieszczał, oglądał te wszystkie webinary, które tam Allegro robi, czytał jakieś ciekawostki, jakieś takie pierdołki, co można zrobić, jak poprawić trafność i pyk, sto sześćdziesiąt godzin człowiek by siedział i człowiek by robił. Może coś takiego? Myślę, myślę, myślę. dwieście pięć tysięcy obrotu z ostatnich trzydziestu dni na Allegro, to jest cztery tysiące zamówień. Od razu widzicie, że jakość mojej sprzedaży podskoczyła o dziesięć punktów, no bo po przekroczeniu dwiestu tysięcy złotych obrotu to jest trzydzieści pięć punktów zamiast dwadzieścia pięć. Dostałem dzisiaj jedną negatywną opinię, pan wystawił mi negatywa i dał pięć gwiazdek, e, obsługa klienta i pięć gwiazdek to drugie. I od razu napisaliśmy na czacie: dzień dobry, pan się pomylił, proszę o usunięcie opinii. Allegro pyk, od razu z marszu usunęło tą opinię i nie było tematu. Wartość sprzedaży z ostatnich pięciu dni, tak jak tutaj widzicie, pięć przecinek siedemdziesiąt pięć jest więcej niż było to w ubiegłym tygodniu. Jak ja nie lubię takiego czasu, w którym jest teraz w środku tygodnia jakieś wolne, bo ludzie tak dziwnie kupują, że ja po prostu nie wiem, jak się zachować. Czy teraz jutro we Wszystkich Świętych pakować paczki, czy nie pakować, czy ludzie już w czwartek się rzucą na te, rzucą się, zrobią bardzo dużo zamówień, żeby dostać paczki w piątek, czy, czy w ogóle nie będą już kupowali w tym tygodniu. I tak człowiek nie wie w ogóle, niczym nie można tego ocenić, bo dzisiaj, nie wiem, o trzynastej około miałem na Allegro tysiąc złotych obrotu, teraz nagle wchodzę o siedemnastej i tam jest pięć tysięcy złotych obrotu, także też nie wiem, skąd to się wzięło, nie wiem, ludzie oszaleli.
Ok, tutaj mamy jeszcze zamówienia z ostatnich trzydziestu dni, jak to wygląda. Jeszcze tydzień od pierwszego do dziesiątego mogę nadgonić z ilością zamówień, bo widać, że tutaj wykres jest dużo niżej, czyli jeszcze pewnie ta wartość sprzedaży z ostatnich trzydziestu dni będzie mi rosła. Miałem nadzieję, że to będzie szło bardziej lawinowo, czyli że, że będzie się to jednak troszkę bardziej napędzało, no ale wydaje na kampanię tysiąc złotych, no i te obroty widać tutaj jak wzrosły, nie? Było tak sześć tysięcy, siedem tysięcy, no a teraz jest osiem do dziesięciu tysięcy, nie? No tutaj też osiem do jedenastu tysięcy. No to widać, że te słupki, odkąd jest kampania tam od tego dziesiątego uruchomiona, no to że one trochę są wyżej, ale nie ma aż takiej mega wielkiej różnicy, żebym ja wydawał tysiąc złotych na kampanię reklamową. Wczoraj udało się osiągnąć obroty dziewięć tysięcy osiemset pięć złotych z Allegro, no i ten przychód z trzydziestu dni dwieście pięć tysięcy wynosi, aktualnie cztery tysiące zamówień. Tutaj jeszcze kampania reklamowa z ostatnich właśnie tych trzydziestu dni, dwadzieścia dni już minęło, bo dwadzieścia tysięcy zostało pożarte przez kampanię reklamową, no i osiemdziesiąt dwa tysiące złotych przychodu. Pousuwałem mnóstwo tych aukcji, myślałem, że ten współczynnik mi trochę podskoczy jeszcze, a ten współczynnik mi spadł, także na razie się trzymam usunięcia dwustu aukcji, zobaczymy co potem, jakie zmiany poczynić, no bo kurczę, no mówię, teraz znowu ten wolny dzień, te wszystkich świętych, to wszystko mi tak troszkę przewróciło do góry nogami. Teraz już kolejnym etapem wydaje mi się, że gdzieś tam już więcej wolne, a nie, będzie jeszcze wolne, jedenastego jeszcze jest wolne. Jaki to jest dzień? jedenasty to jest sobota. O, to chyba nie będzie wpływu. No dobrze, także już chyba wariactw żadnych takich z dniami wolnymi nie będzie, więc wydaje mi się, że ten listopad do dwudziestego grudnia to tak będzie stabilnie, cały czas wzrosty. Dobrze, i teraz stoję tutaj przed małym takim, jakby to powiedzieć, problemem. A to dlatego, że tak jak widzieliście, cztery tysiące zamówień zostało zrealizowanych z Allegro. Biorąc pod uwagę to, że jeszcze został gdzieś tam tydzień kampanii, no to tych zamówień będzie około, no nie wiem, z cztery i pół, może pięć tysięcy na Allegro. Biorąc pod uwagę to, że listopad będzie, no to można podbić do siedem tysięcy zamówień, ale no jest pewien problem, ponieważ ja ze sklepów internetowych, teraz widzicie, mój sklep Sznurki Polskie, no i mam jeszcze tam jakieś inne sklepy internetowe i te moje sklepy internetowe wygenerowały w ciągu ostatnich trzydziestu dni trzy tysiące zamówień, czyli dziesięć tysięcy, czyli dziesięć tysięcy mogę zrobić, żeby nie wejść na ten abonament w Baselinkerze, a dziesięć tysięcy zamówień to jest, widzę, że listopad, październik był taki słabiutki, można powiedzieć, no i jest cztery tysiące zamówień plus trzy tysiące to już jest siedem tysięcy zamówień, plus jeszcze tam jakieś inne zamówienia w tym Baselinkerze były, no to już mamy siedem i pół tysiąca zamówień zostało zrealizowanych w, w miesiącu październiku, a listopad, dlatego będę musiał albo bardzo, bardzo, bardzo mocno podnieść ceny na Allegro, albo wyłączyć całkowicie kampanię reklamową, no bo nie mogę zrobić czegoś takiego, że no, że, że ten próg przekroczę, także muszę podjąć jakieś tutaj bardzo decyzje, dosłownie muszę podjąć decyzję, żeby obciąć zamówienia, bo wydaje mi się, że ja jestem w stanie, ja jako firma zrobić, byłbym w stanie, biorąc pod uwagę to, jaka jest dynamika, zrobić około trzynaście tysięcy zamówień w listopadzie. I te trzynaście tysięcy zamówień, muszę trzy tysiące zamówień po prostu obciąć. Dosłownie muszę obciąć trzy tysiące zamówień. E, dlatego też e, bo postanowiłem wypozycjonować też te moje aukcje, żeby potem te ceny dowalić, żeby coraz jak najmniej ludzi kupowało, nie? Dosłownie, żeby jak najmniej ludzi kupowało. To, to paranoja, co się wydarzyła, no ale, no ale tak musi być, bo mi się po prostu nie opłaca. Aktualne przychody z kampanii reklamowej na Shoperze. Tutaj mamy wydane na koszt kliknięć w ciągu ostatnich trzydziestu dni, to jest cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Wydaje mi się, że kampanię mam tak uruchomioną na pięć tysięcy chyba dwieście albo pięć tysięcy trzysta miesięcznie. No i ten R O A S, jak widzicie, jest dziewięćset czternaście procent. Wczoraj miałem dwa piękne, ogromne zamówienia od instytucji, co widać tutaj. Pięknie zarobiłem na tym. Oj, naprawdę pięknie, bo to jeszcze były takie, no wiecie, zamówienia bez ra-, klient nie ch-, klienci nie chcieli rabatu. W żadnym wypadku my mamy już wszystko policzone, wszystko już mamy zatwierdzone tam w starostwie, iż my żadnych rabatów nie chcemy. <laughs> Także oczka tu się zaświeciły, piękne, wielkie paczki poszły i piękny też tutaj zarobek, no bo nic więcej tutaj już, tylko kampania, darmowa wysyłka i wszystko zostało na koncie. No i jeszcze chyba jeden procent za płatność. Także, no, także widzicie, jakie człowiek ma problemy, byleby nie zrobić dziesięć tysięcy zamówień.